Cześć siemanko widzowie, z tej strony Szponu. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście na naszej ulubionej stronie, czyli C S G O Skins i pamiętajcie, że z kodem Szponu macie plus dziesięć procent do każdej wpłaty oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. A, wszystko na jednym dechu. Słuchajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie robili wakacyjne case battle. Mamy na to dwa tysiące osiemset złotych, więc możemy spoko zainwestować pieniążki, więc co, zacznijmy sobie może od... Dobra, Summer Case jest na pewno, dobra, to sobie dodamy takich skrzyneczek za pięćset złotych, pięćset cztery dokładnie, jak widzimy. Tu mamy Shore King Case. Tutaj dodamy sobie dwie i możemy jedną na Jesterze dodać. Dobra, tysiąc siedemset złotych, widzowie. Tysiaczek nam zostanie. <laughs> tysiąc szesnaście złotych zostaje nam po otworzeniu tego case battle. Miejmy nadzieję, że uda nam się wygrać. I co, zaczynamy lepiej, zaczynamy znacznie lepiej. Jednak nie, co ja gadam. Nie wiedziałem, że ten coinowa kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych. Ale dobra, teraz wychodzimy na prowadzenie, na szczęście. I co? I, i, i dalej prowadzimy. O dziwo. No i już teraz trafił pointa. Trafił drogiego akacza i znowu trafia e, The Traitor za sześćdziesiąt jeden złotych, nie? Ja pierdzielę. Chociaż dobra, Turbo Peak za prawie stówkę nam wlatuje. Więc spoko, spoko. Ale pamiętajmy, że tak naprawdę będzie wszystko zależało od ostatniej skrzynki. Można tu trafić nawet Poseidona za dziewięć tysięcy osiemset złotych. Więc co? Eee, no przegania nas, przegania nas bocik, nie? Niestety, niestety przegania. Chociaż jakbyśmy trafili taką Terra M-kę, to by nas uratowało to na pewno, nie? No teraz my trafiamy point pika, y, turbo pika, przepraszam. Mm, I co? I w sumie jesteśmy o stówę, o stówę w plecy, nie? sto ponad złotych. Teraz jakbyśmy trafili coś za Hundreda, to by było spoko, ale nie, on trafia, więc dobra, może teraz, może teraz nam da. I daje na Poseidona! Ile? pięć tysięcy siedemset widzowie, sześć tysięcy siedemset, sześć tysięcy siedemset zgarniamy. Aż mikrofon uderzyłem przez przypadek, przepraszam. Dobra, mamy grubą pęgę, że tak powiem, na otwieranie. Ja pierdzielę, nie, tego się nie spodziewałem w ogóle. Dobra widzowie, zaczynamy. Tu dajemy cztery, cztery, no cztery lifesavery case na Jester modzie. Więc tu już nie ma to tamto. Jednego dodamy sobie, albo nie. Dodajemy dwa Squeaky Case i jednego Short King Case. trzy tysiące siedemset na trzech underdog. A czemu by nie? Może teraz nam da akurat, nie? Zostaje nam cztery tysiące, więc i tak spoko sumka. Dobra. Zaczynamy najlepiej. Zaczynamy najlepiej, teraz nic nie może nam polecieć. Nie leci nic ciekawszego chyba. No, dobra, na razie jest spoko.
No nic nikomu nie leci dobrego. Szkoda. Jakiś zapas powinniśmy mieć zrobiony tak naprawdę. Royal Guardian za stówę leci. Emily. No tutaj my już powoli doganiamy Emily. Ale nie jest do-, nie, nie, niedobrze, niedobrze. I chyba dogoniliśmy. Nie, jeszcze nie. Stówę zapasu. I dobra, tu nic nie może nam lecieć. I nie leci. No spoko, nie? Spoko, spoko. Zgarniamy pięć tysięcy złotych. O kurde. No grubo, grubo, grubo. Dobra. Że to powiem, wakacyjne case battle nam oddaje. Eee, co, może teraz zróbmy summer case'y na dwa tysiące dwieście złotych na dwóch. Okej, pointa trafiamy, mamy już dwieście złotych. Więc niby spoko, niby nie. Detritory za siedemdziesiąt trzy złote. No, gdyby ta skrzynka nie kosztowała trzysta złotych, to spoko, ale teraz trafiamy A W P Boom za sześćset osiemdziesiąt. Więc w porządku. No nie, no widzowie. Ani jednego specjalitemu. Sobiutko, co? Dobra, jesteśmy stratni trzy stówki. Lipa trochę, ale dobra, lecimy dalej. Teraz sobie otworzymy może, yy, znowu jakąś ciekawą skrzyneczkę, na przykład Short King Case'a na trzy razy trzy sześćset cztery Underdog. Albo nie, standardowy, wiecie? Może nam teraz da. Mamy jeszcze pięć tysięcy budżetu, więc spoko. Bot IsAmU teraz nie trafia nic i będzie pięknie. <laughs> Dobra, leci nam Poseidon. A, tu leci Poseidon za pięć tysięcy siedemset. <laughs> No dobra. Bywa, dobra, Marble Fade! Marble Fade za dziewięć tysięcy! Nie gadaj, że... I mamy to, mamy to. Tylko żeby ten nic nie trafił. I mamy to! Mamy to! Pięknie! piętnaście tysięcy złotych, trzy tysiące sześćset! Ja pierdzielę! piętnaście koła! Nie wierzę! <laughs> Co jest? Dobra, widzowie, musimy się uspokoić. Nie możemy przetrwonić tych wszystkich pieniędzy, więc przechodzimy na Lifesaver Case. Ale ja pierdzielę, co tu się stało? Dobra, dziesięć razy te skrzynki, trzy tysiące. Mm, na dwóch niech będzie underdog. Na dwóch underdog teraz nam nie da. Coś czuję. Chociaż mogłoby dać w teorii, więc też nie mówmy hop. No i zaczynamy, zaczynamy, yy, że tak powiem, słabego... Yy, no zaczynamy słabym startem, nawet trafiamy dwa razy pod rząd. Mogule, moglibyśmy to ustawić na zwykłą, na zwykły tryb, to byśmy mieli te już cztery tysiące, nie? Ale nie mówmy hop, bo jeszcze sześć skrzynek przed nami.
I może być o wiele lepiej, nie? Dobra. Za dwa tysiące trafia jednego Mogula IsAmU. Spoko. No kurde, jakby dało trochę niżej, to by było super, nie? Naprawdę by było super. No, trzy skrzynki, widzowie. Trzy skrzynki, czy trafi? No my trafiamy, <laughs> ja pierdzielę, za tysiąc sto złotych. Aquamarynę. O, to już jest po zawodach. Po zawodach. Nawet jakby trafił teraz kosę, to i tak już jesteśmy na przegranej pozycji i bot zgarnia osiem tysięcy trzysta złotych. Bardzo dużo pieniążków, dobra. E, co, chyba tworzymy ostatnią bitwę na dzisiaj i zrobimy sobie ją za piątala, bo dzisiaj naprawdę dużo trafiliśmy. Widzicie, widzowie, z dwóch tysięcy ośmiuset złotych. To zróbmy sobie za piątala, za trzy tysiące sześćset otworzymy sobie te squeaky case'y. Dwa. I mamy, no gdyby nie patrzeć, brakuje nam trochę, ale na czterech standardowy tryb. Ostatnia bitwa. Pengos jest skręcone, nie powiem. Miejmy nadzieję, że teraz leci nam Poseidon. Nie leci, leci Karambit tutaj. Ajajajajaj, za pięć tysięcy. No nie jest za dobrze, nie jest za dobrze, ale no nie nadrabiamy, bo leci nam tylko Blood in the Water za trzy stówy. No i dobra, tu już tego nic nie wyciągniemy, tak? Z tej, ale zostaje nam tutaj ta skrzyneczka, może jakiś Talon Knife za osiem tysięcy. Ostatnia skrzynka. No nie, nie trafiamy. Bot Michał trafia. siedem tysięcy wygrywa. Dobra, os-, widzowie, tak nie może być. Robimy ostatnią. Musimy wyjść wygrani z tego, tak? Więc co? Squeaky case'y za trz-, trzy tysiące dwieście pięć razy na czterech. Teraz też standardowy tryb. I dobra, bot Michał, bot Rosso, bot Adrian. O Jezu, już zaczyna fejdem, już zaczyna fejdem. Adi. Adi zaczyna fejdem, nie jest za dobrze. <laughs> My mamy później dwieście osiemdziesiąt cztery złote, a dalej to są jakieś tanie skiny. No nie no. Tak nie może być. Talonik musi nam polecieć. Chociaż jak na ra-, jak na razie się nie zapowiada, żeby nam poleciał talon. I nie leci nam, tylko Botrosso. I Botrosso wygrywa już ładny pęgę. dwanaście koła. Dobra, widzowie. Co, na tym skończymy dzisiejszy odcinek, więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.